To będą Państwo mieli w broszurce, w książce, bo ona się już ukazała. Ona jest, Bóg mówi do kapłana, już jest na pustelni. Będzie ją, moi drodzy, można jutro z radością odbierać, nabyć sobie albo jeszcze dzisiaj, jak złapiecie Panią Anię. A będzie to nasze dziecko miało siły. Tu macie już wszystko, dzieci. Zanim ktokolwiek z was by chciał od jutra przyjść do mnie z radą, co mam wybrać, musisz to przeczytać. Czasnę cię, jeśli będziesz doradzał, a nie przeczytasz tego. Bóg mówi do swego kapłana, proś Ducha Świętego o łaskę, żeby cię postawił w miejscu księdza Piotra i zaczynasz czytać rok pierwszy, rok dwa tysiące dziesiąty. Pooglądasz, posłuchasz. W dwutysięcznym niedużo Pan mówił, ale w dwa tysiące jedenastym miał do obróbki takiego świerka góralskiego, czy jodłę. Jodła ma ogromne konary, więc Bóg przemawiał w jedenastym roku do mnie dwadzieścia siedem razy. To był główny rok łamania, urabiania. W dwa tysiące piętnastym przemówił już siedem razy, w dwa tysiące dwunastym piętnaście, w trzynastym jedenaście, w dwanaście, w dziewiątym dziewięć, na obecnym siedem. Wezmę was jeszcze w jedno orędzie, które mam na dziś przygotowane. Ono jeszcze jest bardziej mocniejsze, bo ono jest świeże. Pan Jezus te słowa mówił do mnie w lipcu tego roku, ponad miesiąc temu, gdzie znowu się rozgrzałem, no i zbyt mocno mówiłem. Do mnie w sierpniu przyszedł Bóg Ojciec i tak mówił: synu mojej łaski. To już w innym orędziu też powtórzył wcześniej. Upominam Cię, abyś pamiętał, przynaglam, abyś nie stykł w dążeniu. On już o tym wiedział. W sierpniu już sprawę moją klepnieli, klepnęli. piętnastego w Kalwarii kardynał już nie wykonał żadnego gestu ani ruchu względem rycerzy, tylko nos na kwintę. I Bóg już wtedy mówi: przynaglam, abyś nie stygł w dążeniu.
Dziś przyzywam twoje usta do wiernego naśladowania mojego Syna. Usta. Bo wtedy sobie pofolgowałem troszkę, zacząłem wam pokazywać obraz mojego taty, a on swoją misję wykonał. A nie do końca wykonał to, co Bóg chciał. Niech głoszą moje słowa i moją chwałę. Przeznaczyłem cię do głoszenia mojego imienia. Głoś mnie. To czasami głosiłem dosyć mocno siebie. Co macie? Jakby można było wziąć ze dwa tygodnie kazanie, kazania wcześniejsze, to by można było zrobić pracę magisterską. Że tego siebie Natanka było dużo w kazaniu. Więc Bóg Ojciec przychodzi i mówi: głoś mnie. Zachowaj twoje rozgoryczenie na chwile samotne, ale kiedy wychodzisz, aby mówić, mów moimi słowami. Usta twoje konsekrowałem. Ty musisz je dać, ty musisz je dla mnie obrzezać. Nie kpiną i urąganiem przywa, przywabisz duszę. Tym sposobem przyciągasz dusze, które pragną kpić i urągać, a nie pragną nawrócić się i pokutować. Dziwisz się, mój synu, że przychodzą do ciebie grzesznicy szukający własnej chwały, pełni złości i jadu? Teraz wiem, dlaczego był taki w lipcu, w sierpniu atak. Kiedy zapomnisz o moim przebaczeniu, przyzywasz ich. Szukają w tobie brata swojej nienawiści. Dzieci, bolesne to jest. Wielu z was, z was dawało mi wiele rad, wiele rozwiązań. Jakbym poszedł twoim krokiem i uspokoił się, co by Bóg mi powiedział? Dobrze wiecie, że wybrałem jeden kierunek. Wy mi tylko pokazujcie, gdzie jest droga na Golgotę. Nie jak ominąć, tylko gdzie jest droga na Golgotę. Nie występuj w roli wroga człowieka, który zbłądził. Pokazując dobro, pamiętaj, piętnuj zło. Nie godząc jednak nikogo, abyś nie stał się sędzią w moje miejsce. Pozwól mi wymierzyć sprawiedliwość, a jeśli jest w tobie pokusa używania ludzkiej siły, zachowaj ją w sekrecie przed ludźmi. Chcę, abyś nauczył człowieka miłości.
Przerasta mnie to wszystko. Chcę, aby po twojej nauce widział w obliczach ludzi, innych ludzi godność mojego syna. Twój ojciec nie żyje. Wypełnił swoją posługę. Teraz ja jestem twoim ojcem. Nie godzi się w twoim kapłańskim ustom mówić językiem niegodnym ich powołania. Oddałem ci mój głos, oddałem ci ambonę, abyś głosił mnie, nie siebie. Zapomnij o domu twego ojca. Upodobnij się do mnie, aby ci, którzy na ciebie patrzą, rozpoznawali w tobie mojego syna. Udzielam ci łask, których potrzebujesz, ale twoje oblicze musi być jedno z moim, bo występujesz w moim imieniu. Jutro w liście, mówiąc do kardynała, poruszę tę kwestię. W wymiarze ludzkim, patrząc na płaszczyznę posłuszeństwa, macie rację. Ale trzeba jeszcze, moi drodzy, uwzględnić wymiar nadprzyrodzony. Mów więc słowa, które ja chcę powiedzieć. Używaj języka, którym mówię ja. Nie staraj się triumfować przy pomocy twej ludzkiej siły. Masz moją siłę, siłę słowa, a ty próbujesz człowiekowi ukazać siłę twego dawnego ojca. Dziś ja jestem twoim ojcem. Głoś mnie, wysłuchaj według moich pouczeń, bo złość zgubi i ciebie, i tych, których ci dałem. Oddaj mi twoje usta, aby nie głosiły ciebie, ale mnie. Wyrzeknij się siebie, aby ukazać mnie. Im bardziej ukażesz mnie, rezygnując z siebie, tym więcej dusz ci uwierzy i rozpozna, że przychodzisz do mnie. To ludzkie ja, ta ludzka pycha zawsze się odzywa. Zawsze jakaś, jakieś odniesienie, to mała satysfakcja w tym porównaniu. Pan Jezus mówi nic, nic, nic. Nawet ojca, którego się kochało nad życie, czy jego optyka, nic, to nie jest to.
Moje owce znają mój głos i idą za mną. Kiedy będziesz mówił moim głosem, pójdą za tobą. Te słowa Boga Ojca są super ciężkie. Stańcie na moim miejscu. Spróbuj, czy byś wytrzymał. Minęło miesiąc, a jeszcze Bóg daje większego strzała do większego po ludzku rozgoryczenia. Kapujecie? Kiedy będziesz mówił głosem twego Ojca, nie poznają go, bo nie jest moim. Moje owce znają tylko mój głos. Dzieci o tym wszystkim wiem i za tatę się tak bardzo dużo modlę. Błogosławię Cię w Twojej modlitwie. Szukaj mnie i naśladuj. Kiedy zamkniesz usta na głos mojego wołania, ja otworzę je. Kiedy zamkniesz usta na głos własnego wołania, ja otworzę je i napełnię moim. Nie musisz się uczyć mojego słowa na pamięć. Dam ci wszystko, kiedy będzie mniej ciebie. Im mniej będzie w twojej mowie ciebie, tym więcej będzie mnie przez mojego ducha. Ja wypełniam każde miejsce, które mi odstęp, odstąpisz. Pouczaj moje, pouczenie moje zachowaj głęboko w sercu. Będę Cię wspomagał na tej drodze. Bóg zawsze daje nadzieję, rozumiecie? Choć są to ostre, nieraz bardzo przeszywające i bolesne słowa, choć tak delikatne w treści, ale przeszywające na wylot, to Bóg przychodzi z, z nadzieją. Będę Cię wspomagał na tej drodze, jeśli będziesz mi posłuszny, osiągniesz to wszystko. Ten dramat mojego posłuszeństwa. I to żonglowanie świata nieposłuszny i nieposłuszny. Pamiętajcie, no to nieposłuszny, byście mieli świadomość, oni mnie nie chcą ekskomunikować. Gdyby ekskomunikowali, to by był w kościele, kapujecie? Oni mnie wyprowadzają z kościoła. Chcą mnie pozbyć prawnego kapłaństwa. To jest całkowicie co innego, kapujecie?
Na forum publicznym to w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku to jest pierwszy taki kazus w historii Kościoła Polskiego. Wiem, że Pan powiedział, twoja ofiara musi być wielka i na forum publicznym. Boże, robisz to perfekcyjnie. Jeśli będziesz mi posłuszny, osiągniesz wszystko. Dam ci z powodu mojej niezmierzonej dobroci. Bóg daje nadzieję. Musimy zdobyć jeszcze wiele, wiele dusz, synu mój. Jeszcze wiele dusz. I na koniec, kiedy przyszedł strzał, bo chyba z drugiego na trzeciego, w nocy o dwunastej wróciłem z kajaku września, otworzyłem list. I nad ranem otrzymuję wiadomość od pani Agnieszki. Posłuchaj, moje dziecko. Bo już pani Agnieszka była poza zasięgiem, bo już był na wykrot. Zostajesz sam, cztery ściany. I Bóg mówi takie słowo. Posłuchaj, moje dziecko, jedź. To jest do pani Agnieszki. Błogosławię cię na tę drogę. Zanieś mu moje błogosławieństwo i przekaż, choćby góry ustąpiły ze swoich posad i świat zadrżał i zmienił swe oblicze, ja nie zmienię ani joty w moim prawie i nie odejmę mojego błogosławieństwa od, od szukających mnie szczerze, bo niebo i ziemia nie widziały, abym opuścił tego, kto we mnie pokłada nadzieję. Amen.